E, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze sklepu. E, no i cóż, e, miałem nagrać, bo chcieliście, żebym nagrał sklep. No i postanowiłem, że nagram ten sklep specjalnie dla was. E, wyszło parę update'ów do sklepu, troszeczkę rzeczy się pozmieniało. E, też jest mój sklep w trakcie przebudowy, dużo rzeczy nie mamy, mamy trochę wyczyszczony sklep przez ludzi. E, mamy skakanie do więc też jest fajnie, tutaj troszeczkę zacząłem przebudowywać, tutaj ustawiam te rzeczy powoli jakoś, by to jakoś wyglądało, ale widzę, oni tutaj burdel zostawiają taki, że nie powiem ci pracownicy czasami. E, ale dobra. Okej, no to się nikt otworzy. I mam jakby zrobione tak, żeby oni też... E, jest, została dodana opcja, że oni mogą rozładowywać ciężarówkę, e, więc e, już to też e, zrobiłem, żeby nie było. Mam tutaj jeszcze makaron do rozłożenia, więc go już sam rozłożę za nich. Oni tutaj już wszystko robią swoją. Wszystkich pracowników zatrudnionych są dostępni, czyli cała piątka. Tutaj to zrobiłem, żeby nie było i mamy tutaj kolejne rzeczy. I oni się, widzę, zbagowali. Tak się czasami w sumie dzieje, jak się grę odpali, że oni się tak idą do drugiej strony i się bagują. No. O! Wrócili. No i dynia tutaj nam została, nasza biedna dynia. Hop. Jeszcze ją tutaj tam podrzucę pod te, bo to niby miało być naprawione, ale nie wiem, czy zostało tak kompletnie naprawione, więc tutaj jeszcze to tak załaduję, niech oni tam mają. E, ogólnie jest też taki plus, że oni sami idą na przerwę. Mm, nie trzeba się tak tym zajmować. Więc też jest plus. Jedyny minus jest taki, że mi całkowicie pomieszali wszystkie rzeczy, jakie miałem postawiane. Ładnie miałem warzywa posegregowane, a teraz, że oni sami wykładają te towary, no to robi mi się bałagan. Niestety, taki mały minus. Ale myślę, że to jakoś się da radę ogarnąć. Tutaj teraz porozkładamy ten ryż. Dzisiejszy odcinek będzie głównie skupiony na rozłożeniu ponownym rzeczy po wykupieniu przez yy, ogólnie ludzi, którzy przychodzą do sklepu, wykupili wszystko, kupujący. Na pewno będzie przebudowa, będzie tutaj więcej już tych na te rzeczy miejsca. Yy, no i jeszcze pokażę nowe rzeczy, jakie zostały dodane, bo parę rzeczy zostało dodanych, yy, tych przedmiotów, które możemy sprzedawać. Yy, zaraz to pokażę też, żeby nie było. I będziemy tutaj po prostu segregować te rzeczy. Oni tutaj wszystko ładnie wypakowują. Czy wypakowujecie to? A, są szafki. Przepraszam. Są szafki, które zamówiłem. Dlatego nie wypakowujecie. Dobra. Nie wypakowywali, bo były rzeczy, które y, miałem do ogarnięcia później. Y, więc dobra. Tak jest bałagan, więc już jeden kit, już po prostu tak to zrobimy. E, będziemy to ogarniać zaraz. O nie. No właśnie. No i czemuś to William zrobił, no.
Na pewno będę musiał zamówić jeszcze parę lodówek. Będziemy to ogarniać. E, no i dobra, zajmijmy się też tymi. E, tylko pierw wam już pokażę, Oliwia idzie na przerwę. Z nowych rzeczy, e, co zostało mm, dodane, to mamy tak, nowe rzeczy. No to zostało dodane tak. E, kocie jedzenie, e, ogórki, e, buraki piklowane, płatki czekoladowe, płatki bananowe, sos chili, sos pomidorowy, sos czosnkowy, chipsy tortille w takiej tubie, kwa-, kwaśne żelki, ciasteczka bananowe, owsianka, e, popcorn, zielona herbata i le-, o, herbata z owoców leśnych. Takie rzeczy zostały dodane do gry w tym momencie. E, no ale tak, idziemy tutaj dalej pododawać te rzeczy, bo tutaj właśnie chcę tak ładnie zrobić przy tych warzywkach, przy tej sekcji. To, no, mogłem przed chwilą to położyć. O, z jednej strony problem, że tak upierdliwe jest te kładzenie tych rzeczy. Olivia Wilson wraca, mm, niech tam dalej wyciąga. W sumie mogę dać Lili,
Shells again? Fine, whatever.
żeby wykładała towar, w sumie, bo dwóch wystarczy moim zdaniem do tego. A tak to będziemy mieli to szybciej ogarnięte. Te rzeczy, co zamawiam i rozwożę od razu. Mm, o, już, już pracują. Do ciastka idą, widzę. Sam zaraz sam im pomogę, żeby nie było. E, ogólnie też możemy, mamy ten wózek widłowy dodany, niedawno został, więc w ogóle też jest fajnie. Okej, tutaj to trzeba o tak, hop. No już to o wiele lepiej wygląda. E, te owocki tak możemy osłonić troszeczkę. E, możemy znaleźć też takie wielkie jakby paczki, palety. O, palety, nie umiałem znaleźć słowa. Ma-, możemy znaleźć palety i one tak lepiej wyglądają, ale teraz trzeba to jakoś tu ustawić. O! Myślę, że nawet jakoś tu wygląda, tam właśnie owocki. Tro-, owoców mamy też mało, wszystkiego mamy mało. No nie z czego mamy dużo, to rzeczy lodówkowych, nie? To jest taki paradoks, że rzeczy lodówkowe mam dużo. E, jedynie co to pewnie będę... Możliwe, że dodam w przyszłości kolejną, kolejny rząd kas samoobsługowych, myślę nawet, czy kolejny, kolejną czwórkę, że to nie byłby głupi pomysł, żeby dodać. E, no ale dobra. Dzień dobry. E, co tutaj za dostawa przyszła do nas? Nie wiem, nie mam pojęcia. A. Kolejna dostawa pode mnie, pod stawianie sklepu. Więc też to im już za nich zrobię. Hop. William idzie na przerwę. Dobrze. Hop. Tutaj zostawimy. Mam dużo tych koszyków. W sumie mam trochę za dużo. Nie wiem. Czy nie za dużo ich nie mam trochę. No ale mniejsza z tym. Idziemy tutaj dalej to ogarniać.
I najgorsza rzecz teraz, ustawić te rzeczy, były jakieś pięknie, ładnie rozstawione. Ok. Mamy prawie pięć tysięcy dolarów, więc też jest fajnie. Będziemy mogli zamawiać te rzeczy. Mówię, będzie potem jeszcze, na pewno jeden odcinek poświęcony będzie na układanie na nowo tych rzeczy. Yy, poświęcony cały. Na pewno tak to zejdzie.
You need a break from that.
Na to. William idzie na, wraca z przerwy. Ok. Jeszcze jeden tutaj nam się zmieści. E, będziemy tutaj dalej, mówię, to wyciągać, mamy jakieś ciastka, wszystko, ale to już ciastka już pokazywałem chyba. Rzeczy te piekarnicze, one były już na odcinku. Więc nowych rzeczy, no to te no, po, po nowe poziomy zostały dane jakby. Jeśli chodzi o wielkość sklepu, no to nadal jest tak jak było. Problem jest taki, że prawdopodobnie będę musiał ten wielkość sklepu i tak zwiększyć, bo ona jest chyba wymagana, by dostać niektóre ulepszenia tych poziomów, więc to jest chyba taki problem. Będę musiał w to zainwestować. Niezbyt chcę, ale no niestety będę musiał, nie? No ale dobra, te kolejne rzeczy do wypakowywania, tutaj niech pracują dalej moi pracownicy. Prawda jest taka, że jednak nie, nie ulepszał już wielkości sklepu na ten moment, gdyż aż bowiem moim zdaniem jest wystarczająca ta wielkość. Ale teraz tak, najgorsza zabawa stawianie tych rzeczy. Aż, aż sam zobaczę, czy level... Nie, nikt nie ma poziomu wymaganego, chyba. Więc czy by było tak fajnie? Co tutaj przyszło? Yy, wafle tam przyszły, niech yy, się tutaj same one ogarną. Yy. Mogłem w sumie dać trochę bliżej im te rzeczy, żeby mieli łatwiej, szybciej wypakowywali te rzeczy z ciężarówki. Ale i tak oni kończą swoją zmianę, więc yy, to jest ta godzina już, że oni swoją zmianę kończą i będą iść do domu. Hop. Już mamy gotowe. I teraz trzeba dodać już, zacząć kolejną jakby tą. No i nam odjechali, przyjadą nam nowi zaraz pracownicy. Na dzień dzisiejszy. Na dzisiejszą zmianę. Hop. To jest trzy i pół kratki, czyli tutaj to powinno być. O. Tutaj będzie nam się rozstawiać kolejna i myślę, że tutaj potem czy na przykład nie zrobić yy, tutaj po prostu jakby A potem na środku zrobić takie większe jakby te. Nie zrobić, nie byłoby lepiej. Żeby to lepiej nie wyglądało. Mamy burzę piaskową w sklepie. Eee, dobra, tutaj widzę, oni to już zrobili, więc ty też rozkładaj nam te materiały. No, wózkiem widłowym nie będę jeździć yy, dzisiaj. Nie widzę sensu. Tutaj to wyłożę te ostatnie chipsy, co miałem z palety. Mm. Mi trochę one zawadzały. Mam jakby dzięki temu ten wózek wolny. Zmieniałem ze mną Olivera. Nie ma nikogo, jestem sam. Eee, no, jeszcze pokażę te palety. Możemy, o, order bulk, mamy tutaj ciperki, frytki, e, tutaj mamy jedzenie, warzywa, biwa, możemy tak wszystko ładnie zamawiać. Mm, można nawet stworzyć własne pizzę, tu mamy też jakie zamówienia wyglądają teraz nasze po kolei zamówione. Mamy instrumenty, które są beznadziejne i mam dekoracje i z nowych chyba został dany właśnie e, choinka i ten renifer. Deer, no to jele, to jest jeleń. No ale dobra, z rzeczy tych to nic nie zostało nowego dane, oprócz może w sumie tego właśnie. Pracownicy, no to jest tak jak było. Shoot boxes only be turned onto the shelves with matching. A, że mogę tak jakby to zrobić. No, za późno. <laughs> Będę musiał to jeszcze raz wszystko chyba poogarniać, ponieważ już to zepsuli. John Anderson idzie na przerwę. Mamy ten cukier, to jest sugar. Mamy jeszcze caster sugar, czy to jest chyba drobny cukier, czy to cukier puder? Sam nie wiem do końca. No dobra, mamy tutaj groszek. Trochę go wyłożyć. No musimy wszystko teraz ładnie zamawiać, nie? Kolejna dostawa. Hop. A, mamy tutaj, widzę, krewetki, które też schodzą w dużych ilościach. Tutaj to już szybko wyładuję. I to pójdzie o wiele szybciej niż Sarze i Johnowi. Mówię, no oni, oni wynieśli w razie jeden ten, ja wyniosłem wszystko. Osiem tych. Więc pod tym względem jestem szybszy, no ale wiadomo. Pracownicy się przydadzą, przydają, bo mi po prostu wykładają te towary, co są na e, tych w magazynie i mam łatwiej dzięki temu. Nie mam takiego bałaganu. Z krewetki mam już wszystko, widzę. O, też chciał krewetki przynieść. E, chyba to jest James albo Michael. Też chciał krewetki przynieść, ale niestety go uprzedziłem, byłem szybszy. Mm. No i tak, nie ma co otwierać sklepu, bo wiadomo, nie mam nawet rzeczy na stanie wszystkich. Zostały wykupione przez y, tych ludzi. Wykupili to wszystko. Niestety trzeba to wszystko nie teraz znowu Przywrócić ładnie.
I need a break real bad.
Sara, nie narzekaj. Pracujesz dla mnie, pracujesz w moim tym sklepie. Żeby nie było. Kas mamy, mówię, kas mamy dwanaście. Więc to i tak jest sporo. Na luzie wystarcza tych kas. Tego robienie jakby kolejnej, kolejnego rzędu, kolejnych dwóch kas jest y, jako taka rzecz dopiero na dalszych planach. Żeby były do zrobienia. Tak na razie tego nie będziemy tak jakoś rozwijać. To idzie tutaj z babeczkami. Niech idzie. Jedynie co bym powiedział, to przydałby się jeszcze jeden procent, taki szósty do sześciu. Się przydał moim zdaniem nawet. Żeby nie było, byłoby to szybciej moim zdaniem. No ale nic na to nie poradzimy, jest jak jest. Tutaj te rzeczy zrobię za nich. Michael idzie na przerwę. To jest chyba ten Michael, tak. Oni tylko tak szybko chodzą na przerwę. Nie? Oni nigdzie indziej tak szybko nie chodzą. Tylko jak jest przerwa, to oni tam po prostu zapierniczają tymi nóżkami swoimi. I no. I po prostu biegną na tą przerwę wręcz. No dobra, babeczki. Hop. Hop. Ja dużo już tych babeczek wyszło. To jeszcze, o. I możemy teraz te masło, że chyba będzie wszystko musi ładnie wrócić do dobrego stanu i tak to oni szybko wykupią, błyskawicznie wręcz. Oni te rzeczy wykupują z tego sklepu. To jest Smooth Peanut Butter, czyli tu. On idzie. Okej. Nie, godzina właśnie teraz co jest w grze, to jest najlepsza godzina, żeby ogarniać, yy, kupujący przyszli, ale że no nie mamy rzeczy na stanie, no to trzeba to ogarnąć po prostu wszystko po kolei powykładać na nowo, żeby wróciło to na stan i tyle. A kasa i tak będzie nam spadać, bo musimy płacić im za pensję tym pracownikom.
Cheese.
Ale no, do przeżycia to jest. E, dobra, o, ten już za mnie croissanty widzę wykłada. No ja to jeszcze dołożę. Hmm. Ha, byłem szybszy, mamy to jeszcze berry cake, czyli jagodowe ciasteczka, których mamy dużo. Więc dobra. Tutaj wszystko jeszcze dokładamy, żeby nie było, hop. Myślę nawet, że... O, croissanty te dołożysz tutaj na górę. A my jeszcze też na ten chleb i to, że te ciastka, co mi tu zostały w zapasie, to ja zostawię na magazynie, żeby były. One chyba stosunkowo najwolniej schodzą te ciastka w sumie. Nie patrzę już nawet gdzie kładę, bo i tak mi wszystko popsuli. A, lód.
Z lodem w tej grze jest taki problem jak z frytkami, że frytek są tylko dwa w opakowaniu, a całkiem sporo się mieści w takim tym kartonie, a z lodem jest podobnie, to się mieszczą tylko trzy w takim kartonie, a też go dużo się mieści i dużo go schodzi na dodatek. Więc to jest właśnie problem niektórymi przedmiotami, że dużo ich schodzi, jest zapotrzebowanie duże. No. Sara idzie na przerwę, ok. Wszystko tutaj ładnie ogarniemy, nie? Taka prawda. Będzie, będzie całkowicie nowe planowanie. Zostawię sobie jeden wózek z pustymi kartonami za niedługo, żeby było łatwiej to przynosić. Eee, no dobra. Teraz mamy, widzę, O G, czyli soczek pomarańczowy. To jest fajne, że możemy mieć ciągle otwarte tą bramę z tyłu i nic się z nią nie dzieje. Nie ma tych problemów, ale widzę, że tu już mamy całe. Tak, to mamy całe już. Czy to są takie rzeczy po prostu do magazynu na zapas. Przydadzą się. Zawsze się przydadzą, bo te rzeczy, które schodzą dosyć szybko. Sara wraca z przerwy. E, tutaj się tak się wchodziło. O. Możemy sobie pojechać, pojeździć tym. Możemy tak jeździć. Jebut. Jebut, jeżdżę. Jestem profesjonalnym kierowcą, niestety nie mam żadnej palety zamówionej. E, pewnie za niedługo będę palety zamawiać, bo to chyba moim zdaniem jest bardziej opłacalne zamówić po prostu taką jedną wielką paletę, wywieźć ją, zrobić, tylko że kolejny problem jest taki, że oni w tych rzeczy tak niezbyt roznoszą z podłogi, to jeszcze nie jest tak ogarnięte. No ale pewnie to będzie poprawione, że będą oni to ogarniać w przyszłości. Więc też mamy gotowe. E, zobaczmy. O, kim ty jesteś? Emily, dobra, Emily to jest. Na pewno potrzebujemy zupy z kurczaka. Myślę, że będą tu wszystko będą słoiki. Na jeden, no taki ten regał będzie jedna rzecz po prostu. Myślę, że tak będzie. Mm. Więc tu nie to wszystko przenoszone. I do końca to będą słoiki, tu będą puszki. Mm. Tu będą takie tortille i te wszystkie inne rzeczy. Tutaj na pewno postawię lampę, mm, żeby nie było w przyszłości. Tutaj będą do końca iść te lodówki, gdzie też do ogarnięcia. E, a co tutaj będzie, żeby nie było tych plecków? Nie wiem jeszcze, pomyślimy. Mm, może też te takie drewniane regały. Bo tutaj myślę, żeby dać właśnie kocie jedzenie i psie jedzenie. Że po cztery regały na jedno, żeby nie było. A, koniec zmiany. No okej. Więc sam to już zrobię. Eee, wyładuję Hop, za nich, żeby nie było, oni nie mają co w sumie wyładowywać teraz, przez to, że tak sprawnie wszystko, nie wiem, czy nie wyładować, nie mają co dawać na półki, bo nie ma tych rzeczy, co nie mamy innych, nie przyszły jeszcze, niestety. I w su-, nie, idzie coś, idzie. Z chlebkiem idzie kolega, chlebek jeszcze mamy do wyłożenia. Mm. A. To nie mam gdzie chleba dać. Okej. Ewentualnie by się tu przyniosło te piekarnicze na wejście, tak może? Nie wiem, zobaczymy. E, przeniosę wtedy. No dobra. Mm, przez to, że i tak mamy mało teraz rzeczy do roznoszenia, no to niech oni po prostu sami to też pobiorą. Weź to już ty. Ja to już za nich sam tutaj też porozwożę tym wózkiem, by się naprawdę przydał jeszcze. E, więc tak, jeśli ktoś na przykład ma mm, tą grę, może śmiało napisać i wtedy na pewno może można zagrać w więcej osób. I to jest według mnie ciekawsze, łatwiej to się ogarnia te rzeczy, sprawniej to idzie. A, mamy te, widzę. Mamy donaty. Dobra, tutaj to wyłożymy. Na pewno nie mamy donatów zwykłych. Dwa nam zostały zwykłe donaty. Tutaj troszeczkę, no te rzeczy to już powracały nam. Zapasy. Też ładnie kolejne rzeczy niosą dla nas. Też zauważyłem, że możemy niszczyć rzeczy, które mamy, jeszcze na przykład zostanie nam jedna sztuka czegoś.
Break real bad.
I możemy to wrzucić do tej maszyny i to się zniszczy. To też jest fajne. Więc no. Tutaj przywieźli. O!
Good to see you, boss. Let's make it a great day.
Ha, byłem szybszy yy, od was. Ja te donaty sam zaraz tam zawiozę, żeby nie było. Jestem szybki Bill, jestem szybki jak błyskawica. Tyle. Jeszcze na razie wyglądowo nie jest całe skończone, ale widzę, że fioletowe mamy całe donaty. A, super. Zablokowałem się wózkiem. Brawo, Barson. No tutaj mogę jeszcze dołożyć te fioletowe donaty. No i mamy mac and cheese, nie mamy tych płatek. Tam mamy chipsy. Chipsy też pójdą w jedno inne miejsce osobne. Płatki też będą w innym miejscu. Daniel idzie na przerwę. Okej, Daniel. Widzę, że lubisz przerwy, hopie. No ale dobra.
Co teraz przyszło z tego? Zwykłe donaty i groszek nam przyszedł. Więc rzeczy, które chyba stosunkowo mamy na stanie. Wracaj do środka, kurde. To już tylko porozwoziłem. Groszek mamy. Groszek mamy, groszek pójdzie do magazynu po prostu. Ten sobie odpoczywa, a zwykłe donaty no trzeba wykładać, gdyż ich nie mamy na stanie. Tak, niech wraca do roboty, super, niech wraca kolega. Ok, donaty wyłożone. Cztery kartony tym oto szybkim sposobem zniknęły. Zostały szybciutko wyłożone tutaj i tyle. I kolejne rzeczy, które idą na magazyn, hop. E, nie mogę jej posłać tak na przerwę, ona sami przerwę. Dobra, niech sama pójdzie na przerwę i tyle. E, a, papryka. To się w sumie przyda i dynia. Powoli nam się magazyn zapełni, tak będę musiał to ogarnąć. E, wszystkie jeszcze rzeczy, więcej tych e, regałów w magazynie kupić, żeby te rzeczy były. A, widzę, że paprykę i tak mam całą już, więc okej. Dynia tylko się przyda w tym wypadku. Hop. Więc w sumie tyle takiego, czego nie było. No i potem myślę, że zrobię im tą zasadę, żeby nie mieszali tych rzeczy. I Mija poszła na przerwę. W tym oto momencie, kiedy najbardziej potrzebujemy, ale tutaj widzę kolejne rzeczy niosą, więc super. Hop. Trzeba będzie to na nowo poogarniać pewnie między odcinkami to poogarniam ten bałagan na magazynie, a resztę rzeczy no sam zrobię. Ale cóż, myślę, że to by było na tyle. Pewnie będę to sam dalej jakoś powoli ogarniać, żeby to jakoś lepiej wyglądało, te rzeczy na sklepie, żeby was też nie zanudzać jakoś za bardzo takimi nudnymi rzeczami jak ogarnianie sklepu i sprzedawanie. W sumie im później, im jesteś dalej w tej grze, tym ona się robi powoli taka nudniejsza, się robi bardziej monotonna. Się po prostu wykłada tylko towar głównie, co już mamy dużych ilości. No i w sumie tak to wygląda, nie? Ale cóż, jeśli film wam się spodobał, to łapkę w górę, komentarz, suba tradycyjnie. No i co, to był Grocery Store Simulator. Pewnie będą następne odcinki, oczywiście będą następne odcinki z Grocery Store'a, bo chcieliście. No a ja tutaj wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Na razie.